W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo.
Pan przemówił do Achaza tymi słowami. Proś dla siebie o znak od Pana, Boga Twego, czy to głęboko w Szeolu, czy wysoko w górze. Lecz Achaz odpowiedział: nie będę prosił i nie będę wystawiał Pana na próbę. Wtedy rzekł Izajasz: słuchajcie więc, domu Dawidowy, czyż mało wam uprzykrzać się ludziom, iż uprzykrzacie się także mojemu Bogu? Dlatego Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Moi kochani, czy Achaz, który naprzykrzał się ludziom i naprzykrzał się także Bogu proroka Izajasza, czy on był w stanie ten znak Emanuela odczytać? Czy potrafił zrozumieć, co Bóg chciał przez to powiedzieć? Możemy powiedzieć, na szczęście był tam z nimi Izajasz, który wyjaśnił, dlaczego Pan daje ten znak, co on zapowiada albo kogo on zapowiada i że jest wyrazem tej nieustannej, miłosiernej miłości Boga do ludu. Ale my możemy być czasami podobni do tego Achaza i Bóg daje nam różne znaki z własnej inicjatywy, tak jak w tamtej sytuacji, a my musimy być zdolni je odczytać. Bądźmy więc uważni i patrzmy na nasze życie. Jeżeli je powierzamy Panu Bogu, jeżeli rzeczywiście ufamy Mu, że nas prowadzi, to podejmijmy także wysiłek odczytania tego, co do nas mówi. Bóg zapowiada nam wielkie rzeczy. Bóg zapowiada nam zbawienie. Przyjdź, Duchu Święty, oświeć nasze serca, abyśmy umieli rozpoznać Pana, który jest pośród nas. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.